Morska troć. Ryba, której jeszcze nie udało mi się przechytrzyć. Z rzeki. Mam już chyba 7, jeśli dobrze liczę. Nie chcę skłamać, wydaje mi się, że 7 lub 6. W każdym razie te z rzeki dalej są dla mnie dużo fajniejszymi rybami i fajniej się je łowi. Ale słuchajcie, no gatunek trzeba zaliczyć. Moim wyzwaniem życiowym jest złowić jak najwięcej gatunków ryb. I co prawda mówię, troć już mam, ale to jest nie to samo. Łowienie w morzu. Tutaj raczej w tym okresie nie złowimy nic innego niż troć, chociaż bywa i tak, że trafiają się belony, ale o innych rybach nie słyszałem. Wiadomo, w morzu pływają różne gatunki ryb, ale z takimi przynętami jak dzisiaj idziemy, nastawiamy się typowo na morską troć. Nie wiem, czy uda mi się przechytrzyć jakąś wielką. Pływają tutaj, ale z tego co słyszałem jest dużo tych mniejszych. W każdym razie nie ma to znaczenia. To są moje pierwsze takie wyprawy trociowo-morzowe, że tak powiem. Nie wiem, jestem już może z trzeci czy czwarty raz, a jak na razie na koncie mam tylko parę brań, jedno odprowadzenie, żadnego holu. Ryby jeszcze nie złowiłem. Także może dzisiaj, ale nie nastawiajcie się. Ja się też nie nastawiam, bo to jest najgorsze podejście, jakie może być. Ja to zawsze idę z założeniem, że nic nie złowię. Jak nic nie złowię, to przyznaję sobie rację, a jak złowię, to ryba zaskakuje i cieszy mocniej. Przed nami jeszcze chyba z kilometr drogi. Jestem dzisiaj z Piotrkiem z kanału Zafiszowani. On też będzie nagrywał z tego materiał, także zapraszam do mojego serdecznego kumpla. A ja zabieram już tą rękę, bo jestem ubrany jak debil. Piotrek się ubrał cienko i sobie idzie spacerkiem, a ja na sobie dwie torby. Pod spodem, pod tymi śpioszkami mam kombinezon, na sobie kombinezon, termo, trzy pary spodni. Już mi ręka opada, że nagrywam z dołu. Jeszcze jestem po treningu, bo tutaj się muszę wam pochwalić, zacząłem chodzić na siłownię. Mam zakwaski lekkie, a spacerek na rozruch. Zaraz już się cały spocę, a jeszcze z tych mniej przyjemnych informacji prawdopodobnie mam dziurawego wodera w pięcie. Dlatego mam dwie torby, bo na zmianę mam jeszcze jedną parę woderów, ale gumiaki, więc będzie mi zimniej. A jak zaraz mi przemoknie stopa, to już będzie tylko gorzej. Najwyżej skończy się tak, że będę dzisiaj kamerzystą Piotrka, bo będę mokry i będzie mi zimno i będę leżał na plaży zamiast łowić. A warunki mamy naprawdę spoko, bo w ogóle nie wieje praktycznie. Znaczy wieje, bo jest 30 km na godzinę, ale przez to, że tutaj jest taki klif, to ten klif osłania wiatra, jest południowy i mamy chill. Oglądajcie. Ale się nagadałem. Tutaj was nie nauczę, tutaj się uczcie razem ze mną, bo wyjeżdżę w końcu tą troć sobie. Od nowego roku zaczynam normalne pstrągowanie i będę liczył na trocie.
Dobra, doszliśmy, ja już się troszkę odpocząłem, zmieniłem wodery, ale już wiem, że będzie mi zimniej w stopy, nie wiem, coś będę kombinował. Tamte dziurawe, te za zimne. W każdym razie najlepsze jest to, że Piotrek w pierwszych rzutach miał branie. Nie gadam, wchodzę, łowię. Trzeba szybko złowić troć. Dobry.
Dziewczynę tutaj mieliście Gdzie tam macie tą dziewczynę?
Słucham? Jaką dziewczynę?
No przychodziła tutaj w
Nie, no jaja. Dobra, no to fajnie zaczynam. Bodzias Piotrka został. No nikt nie powiedział, że będzie lekko. Wiecie, co zrobiłem? Wcisnąłem te neopreny pod wodery. Jest mi tak ciasno w stopę. Włożyłem jeszcze wkładki do tego grzejące, skarpetę grubą z wełny merynosa. I nie wiem, czy to pomoże. Jak jest za ciasno i nie ma ruchu w stopie, to też może być ciężko, ale te wkładki niech może zaczną grzać, chociaż one też potrzebują powietrza, a tam powietrza to chyba nie ma i nie będzie. A jeszcze założyłem dwie reklamówki na stopę, ale lewą tylko, bo lewa przemaka. Z pół godziny tu spędziłem, Piotrek łowi, ale chyba bez kontaktu jak na razie. Także nie wiem, jak się skończy to. Film z tego i tak będzie, czy złowię, czy nie złowię. No i już miałem wchodzić, ale spadła. Peter właśnie zaciął. Kurde, no nie mogę. Wszystko mi przeszkadza. Dobra, pokażę wam szybko, jakie mam pudełko, ale nie wiem, czy ma to sens. Dobra, biorę to. A do kieszeni jeszcze wezmę bodziasa, tylko że takiego. Co się stało?
Nie masz szczypców, żeby przeciąć kieszonkę.
No nie wziąłem, mogłeś krzyczeć.
Dobra, idź łowić.
A co, była?
Co?
Była?
Dwa brania miałem. A ta co była, było jedno branie, powtórzyła i blisko.
Widziałem to branie w ogóle, patrzyłem się na ciebie, jak zacinasz, no. Kurde, ja tutaj pas w wodzie praktycznie. Prawie mi się nalało przez falę, ale dobra, jest wypłycenie. Zarąbiście. Nie ten bodzias, inna przynęta, kurde, teraz muszę zrobić chociaż branie, żeby uwierzyć w coś innego. Peter cały czas łowi na jedną przynętę i mam nadzieję, że to nie ma znaczenia, ale nagadał mi. Ja teraz, kurde, mam mętlik, krętlik, mętlik. Dobra, wyszliśmy, przenieśliśmy sobie rzeczy bliżej, bo stajemy trochę dalej jednak. Peter dał mi kolejnego bodziasa w tamtym kolorze, jednak muszę mieć głowę spokojną, bo to inaczej nie ma sensu. Najpierw się złowię jedną na pewniaka, a później to już sobie mogę kombinować. Dobra, ten to jest pewniak. No i zerwałem bodziasa, wyszedłem, a Peter zaciął. Mam wejść?
Piotrek krzyczał do mnie, żebym pomógł mu podebrać tą rybę, bo co się okazało, takiego rozmiaru troci nie spodziewał się żaden z nas. Czemu? Co ty gadasz? Peter mówi, że duża.
Uwaga, już jest blisko.
Jej, ładna. Nie, dobra. O, jaka ładna. 60 chłopie. O kurde. Czekaj. Od razu ładować, czy jak się uspokoi?
Spróbuj, no jest, wiesz, jest silna dosyć, więc
Jaki farciarz, nie wierzę. Nie no, to nie farciarz. Ale jest dobra, 60.
może być tam się. Zawodowy trociarz.
Skręć.
No nie chcę jej na
Jaka troć, chłopie, to łosoś jest. Nie?
Nie próbuj. Siedzi! Ho, ho, ho!
Ale żeś dowalił.
Ja pierdzielę, ty no 60 parę!
Ty, 70. 70 to jest. Dawaj do brzegu.
Masakra!
Ale żeś dowalił.
Masakra!
To jest łosoś, chłopie. Grubo. On ma kufę.
Patrzcie, co tu mamy. Życióweczka z brzegu. Doczekałem się pięknej trotki. 72 centy. No nie spodziewałem się, że dzisiaj woda wypłaci. No, aż taką piękną rybką. Szybka fotka i do wody. Nie wypłynie. Tak się kurwa cieszę. Dzięki, Kasper.
Żółwik.
Żółwik. Dobra, twoja kolej. Bez jaj.
Dobra, wracam do wody. Z ostatnim już bodziasem, który dał mi Peter, bo sam ma mało. Ja czuję, że mam wodę w bucie, no masakra. Nie jest to przyjemne łowienie niestety teraz. Ale oby coś wynagrodziło. Mega, mega ryba. Naprawdę mega ryba.
Piotrek, no nie wierzę, no. Co jest?
Na jednostajnym prowadzeniu.
Ja rzucam od razu. Mała?
Chwila.
O, spadła.
Taka malutka, malutka. No to taka jak ta pierwsza.
Nie, no nie wierzę. Co robisz inaczej?
No nie, to kręcę kołowrotek, no przerwę, nie?
Nie wiem, co to było. Tam są jakieś kamienie? No to coś miałem. Mam nadzieję, że to się nie skończy tak, jak się zaczyna. Wydaje mi się, że miałem jedno odprowadzenie troci, to co widzieliście, ale no nie mam pewności. Może mój mózg zaczyna już świrować po tych trociach Piotrka. Czekajcie, ja się schowam gdzieś od wiatru troszkę i pogadamy. Cały czas... Tak, to mój mózg zaczyna świrować. Teraz miałem wrażenie, że tam, bo tam gościu przyszedł, miałem wrażenie, że jemu się wędka ugina pod rybą, ale nie. W każdym razie mam wrażenie cały czas, że robię coś inaczej niż powinienem, bo Piotrek miał dzisiaj już chyba 6 kontaktów z rybą, a ja nawet nie wiem, czy w ogóle jakiekolwiek. Wchodzę zaraz, musiałem wyjść, pochodzić trochę na brzeg, bo jest tak zimno, że całe nogi mam zmoknięte przez to, że mam te dziury. No i jak się stoi w wodzie, to jest masakra. Hardcore. Pogoda naprawdę hardcore. Także trzeba wychodzić i chodzić. Zaraz się rozgrzeję i wracam z powrotem. Popatrzę, czy chłopaki nie targają jakichś ryb. Jak wjeżdża ryba, to od razu tam wbiegam, nie? Wbiegam i jest moja. Ja teraz sobie pochodzę w tą i z powrotem. Dobra, wbijam znowu, żeby się tylko nie wywalił na kamieniach i będzie dobrze. A to czy coś złowię? Jak podnoszę się na palcach, żeby uniknąć fali, to mnie skurcz łapie, tak mam zgniecioną stopę. Nawet nie rzuciłem. Raz rzuciłem, strzelił mi, zamknął mi się kabłąk i mi odstrzelił bodzias. Nie, no to nie jest mój dzień chyba. Nawet się nie denerwuję, nie? Bo to nie ma sensu. Nic już nie zrobię. Staram się nie przeklinać i nie krzyczeć, chociaż w środku mnie trochę buzuje, ale uspokajam emocje. No i tyle z bodziasów zostało i weź teraz łów tutaj spokojnie. Z myślą, że coś strzeli. Jak masz przynętę, na którą nawet nie wiesz, czy biorą. O Boże.
Wszedł i złowił. Mała?
Taka troszeczkę brakuje do 50.
Ale kolor fajny.
Ładnie.
Jest taki różowy.
O, ładnie. Zobaczcie sobie, taka. Lecimy.
Żartujesz sobie ze mnie?
Nie zasłużyłem na to tyle brałem. No już widziutko, nie?
Ja jestem ciekawy naprawdę, co robisz inaczej, że ci biorą, a to duża?
No trochę lepsza.
To czekaj, ci podbiorę. Nie podbierać? Ale skacze.
Wykręciła się, no taka jeszcze.
O! Za co? Dobra, złów na moją przynętę.
Masz, zamieniamy się wędkami.
Wędkami?
Tak.
To wypuść. O, to jest prosto w oko.
No i zamieniliśmy się wędkami. Zobaczymy, czy faktycznie tutaj chodzi o wędkarza, czy o sprzęt.
Ale to będzie twoja ryba, jak ja złowię. Jak teraz się łowi krótką?
Nie czuję tego.
Dobra, to chwilę zaraz ci o...
Nie, no mów, spokojnie. Mów, podstawy jest na pewno, jak dwie złowiliśmy, to dwie.
Nie dwie trafiliśmy, tylko dwie trafiłeś. Sprawdź to swoją wędką.
No dobrze. Dobrze się to boi. Spokojnie można to troć.
No, na pewno. Czekam. A tu nie chodzi o wędkarza, tylko o sprzęt teraz. Tym razem sprzęt, a nie technika.
Prawie.
Miałeś?
Nie można spokojnie. To bliżej.
Nie, no nie czaję, nie, nie.
Przysięgam, na 100%.
Ja pierdolę. Mogłeś nie mówić. Piotrek. <laughs>
No mamy to u mnie branie i tak pierwsza ryba.
To jest wędka.
No, tak się robi trocie. Zamieniliśmy się na wędki.
<laughs> Ej, szok.
No i taka ładna.
No tu chodzi o wędkę, to jest niemożliwe, że...
No i mówicie, że miałem branie teraz, no przyszło stado, no.
<laughs> Jest moja pierwsza troć, proszę państwa. Oczywiście morska. Jest. Co, wymiar?
Siedzi. No taki 4,5, 4,8.
To idę sobie nagrać.
Chodź, idzie.
No uff, jakie stado.
Nie no, dobra, jeden rzut i przyjdę.
No to
Przyjdę z rybą.
dubleta nagramy. Jest pierwsza troć, ale mogę szczerze powiedzieć, że to wspólna ryba, bo na wędkę...
No nie, przesadzę.
<laughs> Na wędkę Piotrka, ale teraz biorę już swoją do łapy i staram się zrobić co mogę.
Liczy się wędka.
Nie mierzę, wypuszczam i idę po kolejną.
Graty, pięknie.
Chciała zwiać.
Pięknie.
Udało się, zarąbiście. No oczywiście dzięki pomocy Piotrka. Tak czy siak cieszy tak samo. W każdym razie teraz wiem, że jest szansa złowić, tylko muszę jeszcze rozkminić, co jest nie tak, że na tą wędkę jest faktycznie trudniej. Może krótsza, może kołowrotek inaczej za szybko zwija, no nie wiem, muszę to wyczuć. W każdym razie też nie mam bodziasa, ale Piotrek miał branie, jak mu oddałem wędkę, także jednak może być to kwestia wędkarza. Zaraz to sprawdzę. Jest kolejna u Petera, ja biegnę ile sił w nogach. I to duża chyba. Chyba Peter ma dużą rybę.
Nie być wymiarem.
Ale nie taka jak wtedy.
Nie. Branie rzuciłem, miałem branie, branie i rzuciłem trzeci raz, miałem branie.
Ty, dobra. Ły.
To dobrze wpięta, bo się naskakała.
No nie, no niewielka.
Proszę nie wymiarę. Nie, no wymiarek, na bank. Mało.
No ale myślałem, że większa dużo. Tak po wędce patrzyłem, mówię, kurde, ale jedzie.
Dasz radę potrzymać? Nie będziemy robić tą gramy. Ty? Uciekać. To wymiarek na pewno.
No bez kitu, faktycznie.
No zobacz.
Dobra, sorry, jest gruba, no.
Żona. Bye Kuźwa, co za łowienie.
Co, zamieniamy się co rybę wędką, tak? <laughs> No dawaj pani troć, bo ja tutaj czekam. Tam ziomal przed chwilą złowił. Ja dalej mam wrażenie, że coś jest nie tak z moją wędką albo dalej ze mną. Chociaż Peter też teraz bez brania przez jakiś czas. Zaraz muszę wyjść, znowu się ogrzać i kolejna tura za chwilkę. Ale jeszcze parę rzutów zrobię. Runda trzecia. Czy tam czwarta, już nawet nie wiem. No, warunki dzisiaj naprawdę nie są łatwe, ale jak widać trociom się to podoba. Stoję ile mogę i po prostu jest troszkę to łowienie na siłę, bo walczę z zimnem. No, nic komfortowego, ani ogrzewacza. Piotrek to ma skarpety na USB ogrzewane i on mówi, że jest mu zarąbiście ciepło. No mi nie, ale wytrzymam. Jeszcze półtorej godzinki łowienia zostało, o 15 uciekamy. Jest szansa jeszcze coś złowić. Czy ja, czy Piotrek. Obojętnie. Jeszcze tu wrócę. A ja spałem dzisiaj 4 godziny i już trochę zasypiam. Oddaliłem się trochę od Piotrka. Tutaj zaczynaliśmy, tutaj miał jedno branie. No ja pójdę. Zobaczymy. Próbuję użyć własnego rozsądku. Tylko mam nadzieję, że rybę wyholuję i ją podbiorę, bo nie mam podbieraka. I Peter też nie ma, bo zostawił na brzegu. Polecam mieć kotwiczki BKK do takiego łowienia. Dobrze trzeba wciąć tą rybę. Ja do tego używam kołowrotka Mikado Skydream w rozmiarze 4000 i wędki SG4 od 10 do 50, ale wędką się nie sugerujcie, nie kopiujcie, ponieważ jednak powinna być dłuższa. No chyba że weźmiecie ten model i dłuższą. Ta jest 251, a przydałaby się taka 270. Tam zostało z pół godziny łowienia, ale ja już chyba odpuszczam. I tak przestały żerować, nawet Piotrek nie ma kontaktu od dłuższego czasu. Odpadają mi plecy, cały czas trzeba mieć podniesione barki, bo fale. A jak trzymam podniesione barki, to strasznie bolą mnie plecy. Nie wiem, coś chyba mam z tymi plecami. No i zimno. Lubię sobie ponarzekać czasami. Także ja potrzebuję właśnie tego. Może jeszcze Piotrek coś złowi, więc się nie żegnam. Chyba że